Cut the mid-range, drop the bass.
Witam, z tej strony D J P L Minecraft. W tym odcinku pokażę wam Minecraft Forge i Aliens versus Predator instalacja. Oczywiście na wersji jeden kropka pięć kropka dwa. Otwieramy przeglądarkę. Wchodzimy na tą stronę, link jest w opisie. Pobieramy AIRI Mod Library na naszą wersję. W moim przypadku będzie jeden kropka pięć kropka dwa. Nie będę jej pobierał, mam pobraną. To samo robimy Aliens versus Predator. To samo też, też mam. Otwieramy Minecraft Forge i Minecraft Jar. Oczywiście jest w folderze bin. Wszystko stąd kopiujemy do Minecraft Jar. Nie będę kopiował, już skopiowałem sobie wcześniej. W folderze mods kopiujemy AIRI i Aliens versus Predator do tego folderu. Ja mam skopiowany, też nie będę kopiował. Odpalamy naszego Minecrafta. No trochę to potrwa.
Jak widzimy, skoczyło nam, że mamy dziewięć modów załadowanych. Odejmij, odejmijmy jeden, bo wcześniej jeden mod sobie zainstalowałem, Flans. Jak widzimy, jest Minecraft Coder Pack, Forge Mod Loader, Minecraft Forge, Mod Too Many Items i Aliens versus Predator. I trzy typy A I R I. Już tu grałem, tylko zaprezentuję ten mod. Ogólnie mod dodaje nam dużo bloków, narzędzia, miecz i sporo nowych mobów. A także zbroję Predatora, <clears throat> Marinesa i Aliensa.
Ja już tu sobie wszystko przygotowałem. Tu są wszystkie trzy sety, plus te na nowe narzędzia. Tam są nowe ory. To pójdźmy sobie najpierw do nich. Ty. Zaraz tylko sobie lagi zmniejszę. Tu mamy niezdy-, niezidentyfikowany gravel. Nie wiem, do czego służy. Tu jest stalagmit. Można go tylko położyć na niezdy-, niezidentyfikowanym kamieniu. Normalnie piasek, ziemia, kamień jest też niezidentyfikowany. Tam, tam posadziłem to w, płot, w płotek, bo tam jest takie spawnery dwa. Ten pierwszy spawnuje jajka obcych, a ten drugi obcych. To się nazywa Sacrificial Egg Spawner. <clears throat> To drugie nazywa się Hive Resin. Ja teraz mam na pokojowym, to czyli nie widać tych mobów. Zaraz przestawię na łatwy i będę zaraz wyskakiwać z tego. Otóż mamy kilka nowych mobów.
O, już, już słyszę, że się nowy zespawnował mob. No i tak wygląda obcy. Słychać takie syczenie. No już dwóch się zespawnowało. Jedynymi mobami, które nas nie atakują, są Marinsi. A reszta typu Predator i obcy, jeżeli ich raz uderzymy, to będą nas atakowali cały czas. Marinesów za to możemy bić do woli, tak jak, tak jak N P C, też nas nie atakują. No, tam też mi się zespawnowało. Są nowe ory. Aluminium, tytan, silikon i jakiś bauxit. Dodaje nam ty-, tytanowy kilof, tytanową siekierę, tytanowy miecz. Wszystkie te narzędzia tytanowe. A bronie są też takie strzeleckie, typu karabin u Marinesa, miotacz plazmu Predatora. Po założeniu maski Predatora zmieni nam się tak, także menu to całe. Te wszystkie bronie. Nie radzę używać tej broni ostatniej, Nuclear Gauntlet, bo nam wysadza wszystko. Powstaje taka wielka dziura w naszym świecie. To jest taka mina, do ściany się przypina. Czekamy, ktoś tam przechodzi i tym detonatorem ją detonujemy. Ona wybucha. Więc może zaraz pokażę tą maskę, jak działa. O, już się nam się, już nam się zmieniło. Dodaję także nam jeden sprzęt, coal generator. Nie rozgryzę, do czego działa, ale zauważyłem, że wsadzimy węgiel i go wyciągniętym expa daje.
No, tu widać, o, są drony, warriory, jeden Praetorian. Lampa też nie wiem, na jakiej zasadzie działa. Są też bloki dekoracyjne. Ten oto blok, który teraz pokazuję, świeci w ciemności. Także tamten. Sheet Metal dwa i Sheet Met... nie, zaraz. I Sheep Decor świecą w ciemności. Mamy też Facehugger Stone, Alien Stone. No to można spotkać w ulach. Także mod jest bardzo ciekawy, dodaje nam schody, szkło i nowe moby. Dziękuję za uwagę. Komentujcie, łapkujcie i dajcie suby. Pamiętajcie, one mnie motywują do dalszej pracy.